Zauważyłem, że lepiej się wysypiam, że zdecydowanie szybciej się regeneruję i generalnie mam bardziej klarowne, jasne spojrzenie na rzeczywistość, szybciej wychodząc z różnego rodzaju ciężarów emocjonalnych, którymi siłą rzeczy obarcza mnie moja praca. Cześć, nazywam się Mateusz Grzesiak i nagrywam ten film ze względu na realizację już mojej wielomiesięcznej współpracy z firmą, która robi niezwykle ciekawe projekty. Dobrzy ludzie wysłali mi propozycję. Ta propozycja mieści się w takim oto pudełku. W środku ma formę takich oto buteleczek, żebym wypróbował to, co oni stworzyli. Co mówi nauka na temat adaptogenów, czyli ziół, które mają właściwości antyoksydacyjne i pozwalają organizmowi wrócić do stanu równowagi, a więc homeostazy. Są różne badania. Wskazują również one na to, że pomagają regulować stres. To mi wystarczy. Ja jestem człowiekiem, który z tym stresem ma na co dzień, bo nie dość, że bardzo dużo pracuję, to dodatkowo jeszcze natura mojej pracy jest związana z rozwiązywaniem problemów, więc ja od rana do wieczora słyszę od ludzi, że mają z czymś problemy. Więc ja potrzebuję różnego rodzaju wsparcia związanego z tym, jak sobie z tym stresem radzić. No więc postanowiłem wypróbować te rzeczy i wybór padł na ashwagandę i na czarodzieja. One są różne. Jedno uspokaja, drugie pobudza. Ja testowałem na sobie każde z nich przez miesiąc, z miesiącem przerwy, po to, żeby zwrócić uwagę na to, jak funkcjonują niezależnie od siebie i dać Wam taki field report, case study na swoim własnym przykładzie, co ja zyskałem dzięki temu, że konsumowałem tego. Poszedłem mocno według wskazań, bo 30 kropli przez pierwszy tydzień, 3 razy dziennie, później zacząłem to zmniejszać, ale złapałem taki model, który, zwróciłem uwagę, działa dla mnie najlepiej. Startowałem z punktu widzenia tego, że jestem zmęczony, mam duży, duży aspekt wysiłku umysłowego w swoim życiu, w którym pracuję po kilkanaście godzin intelektualnie. Stres bez dwóch zdań i mój, i moich klientów, i moich pacjentów, cały czas mam z nim do czynienia, a dodatkowo jeszcze mam potrzeby związane z regeneracją mojego organizmu, bo ja mocno trenuję brazylijskie jiu-jitsu 5 razy w tygodniu po mniej więcej półtorej godziny, więc to są treningi, które są mega, mega wycieńczające i potrzebuję wsparcia w tym zakresie. Więc wypróbowałem to i okazało się, że mniej więcej po 2 tygodniach, gdy starałem się odsunąć na bok wszelkie kawy i inne suplementy, zrezygnowałem z jakichkolwiek innych po to, żeby zobaczyć, jak działa te. Faktycznie zauważyłem, że lepiej się wysypiam, że zdecydowanie szybciej się regeneruję i generalnie mam bardziej klarowne, jasne spojrzenie na rzeczywistość, szybciej wychodząc z różnego rodzaju ciężarów emocjonalnych, którymi siłą rzeczy obarcza mnie moja praca. Więc moje doświadczenie jest pozytywne. To, czy to zadziała również Wam, myślę, że warto sprawdzić. Przetestujcie dokładnie, oni mają zresztą takie bardzo ciekawe testy.
Ciekawe również dla psychologa, który się zajmuje tym zawodowo, które pomogą Wam wybrać odpowiedniego rodzaju buteleczkę dla Was. Tych modeli, jakie one mają, zresztą bardzo ciekawe, marketingowe, ponazywane, wszystko oparte o naturę, o prawdziwość, autentyczność, niezwykle kobieca energia płynie z tego projektu, więc bardzo fajnie jest to zrobione. To zróbcie sobie taki test i zobaczcie, czy to również Wam służy. Czy posłuży, to zobaczymy. Ja nie byłem sceptycznie do tego nastawiony, ja byłem ciekawy. Zawsze takie rzeczy traktuję z ciekawością. Z całą pewnością one są bezpieczne, nie uzależniają w żaden sposób i dają możliwości wypróbowania na sobie, w jaki sposób wasz organizm na coś takiego zareaguje. Ja próbuję wszystkich rzeczy, jakie mi wpadną w ręce, bo pierwsze z naturalnej, pewnie wrodzonej ciekawości, a po drugie ze względu na to, że naprawdę potrzebuję w moim zabieganym życiu wspierać się na różne sposoby. I te produkty mi służą. Ashwagandha, czarodziej, moje ulubione. Jest jeszcze wiele innych. Ja jestem fanem tych dwóch. Korzystajcie, lew w lesie.